Chcesz się z nami pobawić?
Wybaczcie, ludziska. Złamałam rękę.
Zawsze coś łamiesz.
Jak możesz być taką niezdarą?
No tak, to ja. Panna Niezdara? Hej, ekipa!
Wesołych świąt.
No co, chcesz się pobawić na dworze?
Przepraszam, przyjaciele. Spadłam ze schodów i mocno zraniłam się w głowę.
Mówisz poważnie?
Nie wychodziłaś z domu przez cały rok?
Robisz to specjalnie?
Oczywiście, że nie.
Chodźmy stąd, ona musi nas nienawidzić.
Nie czekajcie!
Na razie, Sasza. Minęło już tyle czasu. Czy powinniśmy sprawdzić, co u Saszy?
Na pewno będzie miała inną wymówkę. Ona nie chce z nami wychodzić.
Może się zmieniła?
Dam jej ostatnią szansę.
E, dlaczego drzwi są otwarte?
Czy ktoś z moich przyjaciół ucierpi w tym miesiącu?
Tak, twoja najlepsza przyjaciółka zostanie potrącona przez ciężarówkę z lodami. Połamie wszystkie kości w ciele i nie będzie mogła się ruszać przez cały miesiąc.
Nie chcę, żeby cierpiała. Proszę, pozwól mi cierpieć zamiast niej.
Nawet po tym, jak złamałaś rękę zamiast swojego przyjaciela i zraniłaś głowę zamiast swojej przyjaciółki, nadal chcesz ich ratować.
Oczywiście, że tak. Nie chcę, żeby moi najlepsi przyjaciele cierpieli.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
To tak bardzo boli.
Ona nas nie nienawidziła.
Brała nasz ból na siebie.
Jedyny sposób, żeby zakończyć jej ból, to zostawienie lajka przez jej subskrybentów.